Ej, ludzie, słyszeliście? Baba od polskiego jest chora i nie ma z nią lekcji, czyli dzisiaj kończymy godzinę wcześniej, a jutro nie ma dwóch pierwszych i przychodzimy dopiero na 10, jak ja się wyśpię. Wow, super, wiele mi to zmienia z moim najpóźniejszym porannym busem o 7 i najwcześniejszym powrotnym albo o 12, jak mamy jeszcze lekcję, a potem dopiero o 16. Najpierw obszedłem całą galerię handlową, byłem w Housie, Croppie, Reserved, H&M-ie, Zarze, a potem byłem na basenie, na tej ich nowej, wielkiej zjeżdżalni. A ty co robiłeś w weekend? Ja też byłem na zakupach i się nachodziłem, tylko że w jednym sklepie, bo u nas na wsi więcej nie ma, ale on ma różnorodny wybór, jeśli chodzi o artykuły spożywcze. A się nachodziłem, bo choć mieszkam na wsi, to mieszkam na zadupiu tej wsi i do sklepu do centrum idę 5 kilometrów. A potem też poszedłem pływać nad jezioro, tylko że u nas nie ma zjeżdżalni. No chociaż jak przychodzą rybacy i mówią, żebyśmy zjeżdżali stamtąd, bo im ryby płoszymy, no to zjeżdżamy. Ej, słuchaj, no bo w sobotę są moje urodziny, a ty podobno powiedziałeś, że cię nie będzie, no bo nie masz jak przyjechać, żadnego busa nie ma, kto cię odwiezie, przywiezie. No ale przecież ty masz prawo jazdy. Tak, no mam, ale na kombajn i ciągnik, co ja mam do ciebie? Traktorem przyjechać? Siema, stary, ta gra, co ją wczoraj w internecie znaleźliśmy, to mi się w 20 minut pobrała, niech żyje 5G i światłowody, jestem już na 10. poziomie, a ty? A ja jak wychodziłem z domu, to mi pokazywało, że jeszcze 13 godzin pobierania ta światłowody i 5G, hehe. Zaniosłem laptop do sąsiada, bo u niego jest lepszy internet i zasięg o jedną kreskę. Byłem w tym muzeum, byłem w tym kinie, byłem w tej filharmonii, byłem w tym teatrze, no już wszędzie, proszę panią, byłem. To znaczy, jeśli chodzi o mnie, to na wycieczkę szkolną możemy iść gdziekolwiek, ja w żadnym z tych miejsc nie byłem.